Yo, siemanko, z tej strony Vito, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko!
Jesteśmy dzisiaj w realistycznym Minecrafcie, czyli naszej nowej serii, słuchajcie, spodobał wam się ostatni odcinek, także postanowiliśmy go nagrać ponownie, czyli drugi odcineczek z tej serii. Jeżeli chcecie więcej i częściej odcinki, to oczywiście zostawcie łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie dziesięć tysięcy łap do góry, taki jest challenge dla was. Subskrybujcie też mój kanał i wpadajcie na vitoshop kropka p l po epickie rzeczy, słuchajcie. E, pisaliście, żebym e, dał wam w opisie modyfikacje i tak dalej, słuchajcie, postaram się to zrobić w którymś odcinku, bo tutaj jest e, grubsza misja ogólnie, żeby to wszystko wam wytłumaczyć i wypisać wszystkie te modyfikacje, które mam i wrzucić, wrzucić jakieś linki, także postaram się w którymś odcinku to zrobić. E, jeżeli chcecie wiedzieć w którym, to oglądajcie wszystkie odcinki, słuchajcie. Dobra, ogólnie e, udało mi się zdobyć dużo rzeczy e, poza odcinkiem, troszeczkę mm, popracowałem tutaj.
O!
E, padłem raz ogólnie, dlatego mam więcej serduszek, bo niestety padłem po prostu tutaj, bo było tak ciężko, ja miałem pół serduszka, więc nie mogłem przetrwać ogólnie.
Aha.
Ale już wiem kilka rzeczy, słuchajcie. Ogólnie e, torczy nie możemy tutaj zrobić tak łatwo, jak mi się wydawało, ale możemy zrobić sobie ognisko. I możemy to zrobić przed domkiem na przykład. I teraz, słuchajcie, mam materiały, żeby zrobić tutaj takie ognisko, także zajmiemy się tym i zrobimy to ognisko. E, I wygląda to w ten sposób, czyli mamy taki campfire tutaj, ok.
Mhm.
I do niego musimy na pewno coś wrzucić, tylko co? Nie wiem. Mam nadzieję, że drewno na przykład możemy tutaj wrzucić i to jakoś, słuchajcie, tutaj zadziała, ale nie, chyba nie. Więc e, prawdopodobnie węgiel musimy tutaj dać. E, I węgla mam troszeczkę, bo udało mi się też zdobyć.
Okej. O!
Ale to tak nie działa, słuchajcie. Także nie wiem, jak rozpalić teraz ten campfire. E, ale zaraz zobaczymy, słuchajcie, czy tutaj jest jakaś podpowiedź, jak to zrobić, słuchajcie. Nie ma podpowiedzi, jak to zrobić, także nie wiem, jak to zrobić. Ogólnie <laughs> musicie mi napisać w komentarzu, jeżeli wy wiecie. Ogólnie pisaliście, żeby serduszka zwiększyć sobie, e, poziom serduszek, to trzeba spać w nocy po prostu, więc mm, no to też nie mamy na czym na razie, ale ogólnie mam już e, żelazo, więc e, przepalę je od razu, słuchajcie.
A my nie mamy na czym.
Bo udało mi się zdobyć dwie sztuki żelaza, ale będziemy potrzebowali więcej, bo potrzebujemy trzy na...
Okej.
E, na co? Na nożyce, słuchajcie. Dobra, więc idziemy do kopalni. Ogólnie żelazo udało mi się znaleźć, słuchajcie, tak po prostu na świecie, bo są takie różne struktury, które znajdują się po prostu na świecie. E, I je znajdując, e, można znaleźć właśnie na przykład żelazo, udało mi się znaleźć, udało mi się też znaleźć węgiel i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie, słuchajcie, mm, też jest tutaj tak realistyczne na przykład to, że jak mamy mięso, to ono gnije po prostu i może nam zgnić całkowicie i będzie niezdatne do spożycia, także musimy mm, też ogarniać z tym jedzeniem się dobrze tutaj.
O.
No i na razie mamy taki mały domek, no musimy go zwiększyć sobie tutaj. Ogólnie właśnie chciałem przepalić... Mm, ty wzięłaś sobie te żelazo? A, wzięłaś, dobra. Chciałem przepalić właśnie jedzenie, bo mam troszeczkę go.
Schowałam. Aha. Okej.
Więc wrzucę tutaj do, do piecyka, żeby to nam się przepaliło, bo właśnie zaczyna mi to gnić po prostu powoli. A nie, nie chciałbym, żeby zgniło.
A masz kobla?
Tak mam.
A dasz mi, żebym mieczyk sobie zrobiła?
To ja wrzucę tutaj do tego, do skrzyneczki.
O, dużo.
I ja zrobię sobie kilof. Nie, kilof mam akurat. Dobra, idę znaleźć jeszcze żelazo, bo nam by się przydało. Ogólnie jest mega gorąco, jak widzicie, bo e, mam tutaj ogień nad sobą i to jest niedobre, bo dużo szybciej tracę tą wodę, którą mam. A też wody... E, nie, mam jedną, jedną butelkę wody. Dobra, będę musiał się wrócić po nią.
Ja robię wodę.
E, więc trzeba zbierać ogólnie dużo surowców. Potrzebujemy, wiadomo, na start serii zawsze tak to wygląda, że potrzebujemy bardzo dużo surowców, ale ogólnie e, już jakoś powoli się tutaj ogarniamy. Problem jest tylko z potworami, więc y, musimy mocno tutaj oświetlić jakoś tą naszą, e, wiecie, e, ten nasze miejsce.
Właśnie.
E, dobrze, przydałoby się znaleźć, Bella, wiesz co? Sugar cane, czyli trzcinę cukrową.
Co? Mhm.
Ona gdzieś rośnie przy e, piachu i może udałoby ci się gdzieś ją znaleźć.
Dobra. Widzę już nawet.
Tak? To dobrze, to zbieraj ją.
No jest tutaj.
E, tylko nie, nie zużywaj całej, bo posadzimy sobie tak, żeby, żebyśmy, słuchajcie, jej więcej mieli ogólnie.
A nie, to słoneczniki.
E, no właśnie. <laughs> To fajnie. E, bo będzie nam potrzebna, słuchajcie, do zrobienia papieru. E, wtedy będziemy mogli zrobić sobie torcze, które będziemy mogli podpalić. Bo ja ogólnie zrobiłem torcze, ale ich nie można podpalić, więc e, potrzebujemy papier, żeby zrobić takie specjalne książki, którymi będziemy mogli właśnie podpalić e, e, te nasze torcze. Dobra, muszę znaleźć jakąś kopalnię ogólnie, bo tutaj też jest problem z jakimiś surowcami.
Mhm. O, owce.
E, jak widzicie, nic tutaj na razie nie mamy.
Okej, mamy owce.
Czekaj, to... A...
I konie jakie takie te są kościste.
Tak, są takie konie kościste, takie szkieletowe konie w ogóle, właśnie też widziałem je wcześniej.
No.
Y, tutaj jest jakaś jedna kopalnia, ale właśnie jest problem taki, że tutaj nic nie będzie widać, jak ja tutaj wejdę.
O, tu jest kobel.
No i tu w ogóle nic nie ma, także nie, no muszę szukać gdzieś po prostu po świecie jakiejś fajnej kopalni. Dobra, idę, słuchajcie, poszukać gdzieś tutaj może, po drodze coś znajdę. Albo znajdę taką strukturę, jak wtedy mi się udało znaleźć, gdzie właśnie były takie surowce jak węgiel i żelazo. To było mega fajne. Ogólnie super jest ta seria, wydaje mi się, że będzie mega fajna, bo y, naprawdę ciężko jest tutaj przetrwać y, przez tą jedną modyfikację, którą mamy, y, a też potwory nie, ułatw- nie ułatwiają nam tego.
No. O, jabłuszko znalazłam.
Dobra, słuchajcie, tutaj mamy jakąś... O, dobra, jest jakaś większa kopalnia.
Co?
Udało się...
O, to dobrze.
O nie, jest tutaj szkielet, o nie, o nie, o nie, o nie.
O, już niedobrze.
Uciekam, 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 bardzo niedobrze. Nienawidzę szkieletów, słuchajcie, w takich seriach survivalowych, bo zawsze ciężko jest ich pokonać.
Ja zbieram drewno.
E, a później ja nie będę miał jak odzyskać tych serduszek, bo wiecie, że tutaj musimy spać. Więc e, żeby zdobyć chyba serduszka. Tak przynajmniej napisał jeden z widzów. E, I wydaje mi się, że może mieć rację właśnie w tym aspekcie właśnie.
Mhm. No, ma to sens.
Dobra, okej.
Próbuję znaleźć tutaj gdzieś żelazo po drodze, ale jest mega ciężko.
Szukaj. Szukaj, szukaj, bo owce są, czekają.
Mega ciężko. O, lamy znalazłem.
Nie no, lama nam niepotrzebna.
No wiem, ale ciężko jest znaleźć żelazo tak po prostu na świecie. Trzeba by było znaleźć kopalnię, a e, z kopalnią też jest tutaj problem ogólnie. A ja już nie mam, e, nie mam wody, nie mam niczego, więc zaraz będę musiał wracać e, do domku.
Hmm. Z bambusem też jest ciężko.
Ogólnie, dobra. Nie z bambusem, trzcina cukrowa.
Y, z trzciną.
Wow, jakąś strukturę tutaj znalazłem.
Aha.
Ojejku, ale ben, boję się tam iść, nawet tam nie idę.
Same słoneczniki.
Dobra, wracam do domku, słuchajcie, bo nie mam już wody, więc muszę się napić koniecznie wody. E, I nie mam już jedzenia, więc lecę szybko do domu.
Zapraszam.
Dobra, mam trochę mięsa znalazłem ogólnie, bo świnki znalazłem tutaj.
Też jest.
Ale problem jest właśnie z takimi surowcami, wiecie, podstawowymi, jak węgiel właśnie i żelazo.
O.
Okej, słuchajcie, udało nam się znaleźć żelazo. Mamy go teraz dosyć dużo. E, mi się udało też znaleźć sugarcane'y, także mega spoko, e, bo będziemy mogli zrobić sobie właśnie ten e, papier.
O!
E, I zrobimy sobie te trzy sztuki papieru.
Cudowne.
E, to wyrzucę na razie.
Tu odłożę.
E, a ten sugarcane sobie posadzimy tutaj, słuchajcie, żeby nam rósł. E... Tylko właśnie ja go znalazłem w totalnie innym miejscu niż powinien być, bo przeważnie on rośnie tutaj na piasku, a ja znalazłem go gdzieś na jakiejś, słuchajcie, mm, nie wiem, na bagnach chyba.
Tak. Na bagnach?
Na bagnach, no. Ja nie wiem, czy on tak będzie rósł.
Uuu, dziwne.
Powinien rósł, rosnąć tutaj, tak. Dobra. Zostawię to, słuchajcie, posadziłem go, zobaczymy, czy wyrośnie. Mam pół serduszka ogólnie, jak widzicie, także nie poszło mi zbyt dobrze <laughs> na tej wyprawie.
<laughs>
Dobra, muszę wody się napić tutaj. Okej, e, i butelkę weźmiemy.
Ja też.
Dobra, okej, ile tego żelaza mamy już tu? O, czekajcie, ja to powrzucam.
No, ciągle się tu dodaje.
Dobra, to mięso trzeba od razu przepalać, bo ono nam się będzie psuło.
Siedem sztuk.
Bo jak jest takie przepalone, to chyba dłużej wytrzymuje ogólnie troszkę.
Mhm, ale ja nie mam.
E, dobra, mamy siedem sztuk, okej.
To się robi.
E, więc teraz tak, zrobimy sobie... E, ja zrobię nożyczki.
Nożyczki.
Ej, to dwa nam wystarczyło przecież.
Koniecznie.
O jacie. Dobra, nieważne. Bo z dwóch się robi nożyczki przecież.
Czego dwa? No ale to nic, to nam nic, wiesz.
Czekajcie.
Będziemy mieli żelazo.
Mamy farming, tearing pięć. Dobra. Czy ja mogę teraz zebrać z owiec y, tą wełnę? Mam nadzieję, że tak. Słuchajcie, idę to sprawdzić. No i spróbujemy zrobić łóżko, więc no mega podstawową rzecz robimy. O nie! Czekajcie, patrzcie.
Co?
You don't meet the requirement y, to use this item. Czyli nie mogę w ogóle tego używać nawet jeszcze.
What? Jeszcze nam nie wolno?
Farming pięć i... Nie, coś tu musimy zrobić jeszcze więcej. Patrzcie, bo tu mamy skillsy i potrzebujemy pięć farmingu mieć, a mamy jeden.
Hmm. Za słabi jesteśmy. No. Aha.
Eee, trzydzieści dwa, osiem makes it a positive task. Dobra, nie wiem, słuchajcie, jak zdobywać te punkty farmerskie. Tu mamy jeden, słuchajcie.
Jak my mamy przeżyć?
No jest ciężko tutaj na maksa. Nie jest to takie proste.
Może musimy po prostu tutaj więcej rzeczy robić.
Tak, tylko że ja nie wiem co za bardzo, bo nie jest opisane właśnie, co my mamy zrobić w tym farmingu, żeby zdobyć, słuchajcie, więcej tutaj e, punktów.
Ogólnie.
A potrzebujemy mieć ich... E, czekajcie.
Farming pięć, gathering pięć. Czyli ja nie wiem, skąd mam ten farming zdobyć i ten gathering, słuchajcie, też nie wiem skąd. E, Lucky Fisherman, czyli musimy tutaj łowić ryby ogólnie, czyli wędka by się przydała. No mega ciężko, słuchajcie, jest, bo musimy te skille ogólnie ogarnąć, żeby w ogóle e, móc e, zbierać sobie tutaj wełnę.
Są nici.
E, nie wiem, jak ten farming zrobić, nie mam pojęcia, ale no wiem jak, no na pewno trzeba tutaj <laughs> zrobić farmę po prostu. E, więc teraz, słuchajcie, musimy e, zrobić tak, że ogarniemy tutaj sobie ten, ten, tą farmę.
Mhm. Ty to umiesz. A ja nie.
Czyli zrobimy tak.
Dobra, a ja zrobię wędkę.
Tylko nie wiem, czy gdzieś mamy nasionka w ogóle.
Są.
Nie, nie ma. A, są, jedenaście jest, dobra.
Mhm.
E, to weźmiemy, słuchajcie, i zrobimy tutaj. I zaraz zrobimy jeszcze wiaderko z wodą. I tu zrobimy taką prostą farmę sobie.
Mamy wędkę.
Taką dwa na dwa. Dobra, okej.
Proszę bardzo. Idę łowić ryby, może to coś nam da.
Dobra, to, to rób tą wędkę. E, to idź łowić te ryby. Spoko.
Jeszcze nie mogę!
Nie można. A co trzeba mieć?
Ósemka się pokazuje.
Co ósemka?
Co, jakiś ósmy, ósmy poziom?
Możliwe, że ósmy poziom czegoś trzeba mieć. Także nie jest to tak łatwo, słuchajcie.
Oh my god.
Naprawdę mega ciężki jest ten Minecraft. E, no ale chcieliśmy, żeby był realistyczny właśnie, bo taka seria może być mega spoko, słuchajcie. No nic.
Hmm.
Będziemy kombinować, jak tutaj to wszystko ogarnąć. Oczywiście, jeżeli wy wiecie i macie jakieś pomysły, to piszcie je w komentarzach, bo na pewno nam się bardzo to przyda. E, wasza pomoc tutaj. Jeżeli chodzi właśnie o, o tego Minecrafta.
Idę na wyprawę.
Dobra, to idź tam szukaj, może coś znajdziesz gdzieś po drodze.
Jakieś jedzenie bym chciała.
Mm, dobra, ja tutaj wypełnię jeszcze, słuchajcie, to i zobaczymy, czy ta farma nam tutaj zadziała. Dobra.
Może właśnie byśmy poczekali na noc jakąś i na mm, stwory, wiesz, byśmy je pokonali, to...
No ale nie, no to jakiś poziom nam wzrośnie walki, a czy to nam jest potrzebne, tego nie wiem. Dobra, patrzcie, jak ta ziemia epicko wygląda tutaj e, po tej motyce w, na tym Minecrafcie. Mega, słuchajcie, to wygląda. Mega epicko. <laughs> Naprawdę, to jest coś, coś pięknego tutaj.
Ojej.
Dobra, teraz tak.
Wielką jaskinię znalazłam, jest mega ciemno.
E, mam za mało tych nasionek, także te, tych nasionek jeszcze bym potrzebował trochę. Będziemy tutaj zbierać, może się uda, może coś wypadnie. Dobra, rzadko, rzadko wypadają, ale, ale coś tam wypada, więc warto by było tutaj pozbierać więcej tych nasionek.
To ja też po drodze zbieram. O! No właśnie.
Zrobimy tą farmę, może nam wzrośnie tutaj poziom tego, tej farmy, byłoby spoko wtedy. E, Okej, dobra. Trochę tutaj zebrałem. Dobra, niech nam to rośnie tutaj.
Tutaj jest.
Pyk, dobra, okej, jeszcze tutaj, no będziemy mieli dosyć sporo tej farmy tutaj zrobionej, powiem wam szczerze, że wygląda to naprawdę fajnie. Okej. Mam pół serduszka.
Ba- bez tych torczy jest tak ciężko.
No, teraz w sumie będziemy mogli zrobić te torcze. Ja zaraz zrobię właśnie tego torcza.
Tak?
Tylko że to też nie jest takie proste do robienia, te, te torcze.
Dobrze.
E, ogólnie glowstone nam będzie potrzebny, więc z glowstone'u będziemy mogli robić takie zwykłe torcze.
No wiem, wiem.
E, bo tutaj tak to działa, że właśnie glowstone...
Aha. Nie! Nie! Tylko nie one!
Co się stało? Co się stało?
Creepery!
O nie, to już jest po tobie.
Nie! Błagam. Błagam, nie!
Dobra, teraz tak, mamy papier.
Teraz jak nazbierałam rzeczy, Po co ja tu wchodziłam?
<laughs> Patrzcie, mamy torch i teraz unlit torch, czyli ten lit torch, potrzebujemy zrobić matchboxy.
O no, dobra, jeden wybuch, ale...
I matchbox robi się poprzez papier i półpłytki.
Uciekaj. Uciekam.
I półpłytki mamy.
Nie!
Zrobimy sobie, słuchajcie, tak. I papier. Mamy matchboxa.
O nie.
I teraz możemy z tego zrobić właśnie torcha. Czyli dajemy to i dajemy tego matchboxa.
Ale...
I mamy lit torch. I to powinno, słuchajcie, już teraz działać. I zobaczmy. Tak jest, świeci się. Okej, i będzie nam tutaj ciepło. Mam nadzieję, że ten torch się nie wy-, wyczerpie, ale ogólnie boję się, że może tak się stać, bo e, tutaj mamy moda Realistic Torch i właśnie to daje to, że one chyba e, właśnie się wyczerpują, tak mi się wydaje.
O, co to? Wyczerpię się pewnie. No.
Także nie, nie jest łatwo. Dobra, dosyć dużo wody mamy, tylko będziemy musieli zrobić też porządek sobie tutaj w ekwipunku. Ale ogólnie jest spoko, słuchajcie, no jakoś się ogarnęliśmy. Mamy zrobiony pierwszy domek, udało nam się zrobić pierwszą farmę, także też jest mega fajnie. E, no i zobaczymy, jak to będzie dalej tutaj działało. E, mamy tą far-, ta farma działa naprawdę mega spoko i bardzo ładnie to wygląda. Ogólnie jestem w szoku, że tak fajnie to wygląda tutaj, słuchajcie.
Wracam zobaczyć.
E,
Tylko że mam jedno serce.
no to trudno, <laughs> co ja ci poradzę.
<laughs> Haha. To fajnie.
Dobra, e, mamy campfire, mm, tylko że nie wiemy jeszcze, jak on działa, ale też na tym, na tych teksturach wygląda to świetnie, bo tutaj są te deski, które wyglądają mega realistycznie i ten kobel, tylko nie wiem, jak go zasilić, nie mam pojęcia, słuchajcie.
Ale ładna.
Czy tutaj wyrzuca się ten węgiel na przykład w to? Nie. Na pewno jest jakaś opcja, jest jakaś opcja zasilenia go, ale nie mam pojęcia jak, słuchajcie.
Nasiona kolejne przyniosą.
Dobra, e, zobaczmy ewentualnie, co my możemy jeszcze zrobić tutaj, bo tutaj jest naprawdę dużo modyfikacji, które e, właśnie wprowadzają ten realizm.
Woda.
E, jest dużo rzeczy takich do stworzenia, e, o których my nie wiemy pewnie, a jakoś to działa. I mam ten campfire, ale nie mam, słuchajcie, pojęcia, jak go właśnie się odpala. Bo nigdzie nie jest tutaj opisane to. Dobra, mam tylko jak zrobić ten campfire, a jak go odpalić, tego już nie wiem, słuchajcie. Może krzemień trzeba zrobić.
Hmm. No właśnie, na pewno, tylko...
Flint and steel ten.
Jak?
Flint.
<laughs>
Poczekajcie, to potrzebuję węgiel i flint. A flinta nie mamy czasami gdzieś? Nie mamy, nie?
Nie.
Nie wypadł nam nigdzie. Flint wypada z tego, z gravelu, więc warto ten gravel, słuchajcie, tutaj niszczyć, może wypadnie nam.
Nie. A, okej.
Dobra, zniszczmy tego gravelu trochę.
No.
O, mam akurat, dobra. Wypadło, także spoko. Trzeba uważać na potwory, słuchajcie.
O, też mam.
I mamy to, okej, dobra, mamy flint.
Ale ekstra.
No teraz to musi zadziałać.
No musi. Ale ekstra miejsce mamy.
Pyk, działa, dobra.
No i cudownie.
Dobrze, działa, słuchajcie. Mamy campfire, pali się tutaj nam spoko.
Możemy więcej?
E, chyba nie. <laughs> Dobra, muszę dać torcza też e, właśnie tam w jedno miejsce to. E, tam gdzie jest farma, żeby nam to fajnie tutaj rosło. Więc muszę zrobić e, to tak. I pół płytki, mamy matchboxa.
Oj.
I teraz wstawiamy to i to. Ok, i mamy torcza. Dobra. I tego torcza, słuchajcie, wstawię e, tutaj. Ok, dobra. Jest mega ciemno, słuchajcie, ale udało się przetrwać nam kolejną nockę. Także jest mega progres, <laughs> tak mi się wydaje, że udaje nam się tutaj powoli.
<laughs> Jest, jest.
Mamy campfire. Padłem!
Co ty zrobiłeś?
Podpaliłem się gdzieś! Jak? Ej, czy ja wszedłem w ten campfire, czy nie?
No jak to gdzie? No raczej.
Ale nie dotknąłem go, tak mi się wydaje, że go nie dotknąłem.
No ale wiesz, z daleka za gorąco było może.
Ja cię kręcę, za blisko chyba byłem, faktycznie mogłem się y, podpalić, bo byłem za blisko po prostu i było za gorąco mi. Także no widzicie, trzeba na wszystko tutaj uważać. Ogólnie w nocy jest mega zimno, więc też trzeba być blisko jakiejś, e, właśnie jakiegoś miejsca ocieplenia. Dużo rzeczy chyba straciłem, tak mi się wydaje.
Ale ja je wzięłam. Więc co się robią?
Aha, to dobra, no to spoko. Dobra, to mamy wodę i mamy wszystko. Dobra, słuchajcie, dziękujemy wam za dzisiejszy odcineczek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak i chcecie więcej odcinków z tej serii, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry. Fajnie, jeżeli będzie dziesięć tysięcy łap do góry, subskrybujcie mój kanał, no i wpadajcie na vitoshop kropka p l. Dziękuję wam, widzimy się jutro w kolejnym odcineczku. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!